Ale żeby to nie z tego, nie? Nie z tego mało.
Przyznam się szczerze, w pewnym momencie taka nutka optymizmu u mnie zgasła. Przy stanie 3-0, no to klasowy zespół taki jak jest Gryf Słupsk nie powinien sobie wydrzeć zwycięstwa. Natomiast determinacja i wola walki ze strony mojego zespołu dała efekt. No cieszę się z tego, że żeśmy 0-3 wyciągnęli na 3-3, mimo że zespół Gryfa naprawdę to jest fajny zespół i mógł nas pokarać jeszcze za odważną grę kilkoma bramkami, ale bardzo dobrze się w bramce spisywał Jacek Skrzyński, także cieszymy się z tego.
Trzy bramki straciliśmy w ostatnich minutach, trzecią w doliczonym czasie gry z rzutu wolnego bezpośredniego. Uważam, że była to kara za niewykorzystane sytuacje, ponieważ prowadząc 3-0 mieliśmy jeszcze nawet nie sam na sam, a po dwóch, po trzech sam na sam nie zdobywaliśmy tych bramek. Zespół zagrał taktycznie naprawdę rewelacyjnie, bardzo, bardzo mądrze. Dąb Dębno nie miał pomysłu do 65 minuty na grę, ale trzeba pochwalić przeciwnika za grę do końca. My się troszeczkę pogubiliśmy. Zdecydowanie Po meczu mogę powiedzieć, że ten remis uznaję za porażkę, ale z drugiej strony zremisowaliśmy na bardzo trudnym terenie z dobrym zespołem, także cieszę się z punktu, ale wiem, że chłopcy są niezadowoleni, bo jak wiemy 3-0 prowadzi na 15 minut przed końcem. Powinno się mecz wygrać, ale chwała przeciwnikowi za grę do końca. Taki jest sport i to jest piękno sportu i trzeba się cieszyć z punktu z wyjazdu.